Szykujecie się do ślubu i zastanawiacie się, jaką ciekawą ozdobę swojej limuzyny ślubnej wybrać? Zobaczcie naszą ostatnią propozycję. Dwa symbole pary młodej, biały wianek i czarny melon. Będą super wyglądały na każdym aucie ślubnym jadącym do ślubu. Na pewno nie przejedziecie niezauważeni przez wasze miasto, a wasz samochód ślubny zrobi super wrażenie na wszystkich, którzy będą go oglądali. Taki zestaw dekoracji auta ślubnego jest bezpieczny dla każdego lakieru samochodowego. Jest mocowany na specjalnych przyssawkach silikonowych, które są samoprzylepne. Bardzo łatwo się je umieszcza na masce samochodu, po prostu przykłada i dociska tak, żeby wszystkie pęcherzyki powietrza wyszły spod przyssawki. Jak będziecie jechać nawet z prędkością 200 km na godzinę do ślubu, nic się nie stanie takiej ozdobie, ponieważ będzie trwale przymocowana do maski.